Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Philips Hue, a my razem z nimi niczym ekipa Szlongowskiej dokonamy pewnej metamorfozy.
Będziemy chcieli odmienić pokój doktora Hodo, dodać kolorków, zmienić delikatnie wystrój. Po prostu wyciśniemy z tego pokoju jak najwięcej.
Co wy tu robicie?
Ja on ci odpisał na maila?
Znaczy pytał, co będziemy chcieli zrobić, ale myślałem, że to możemy już przyjechać.
O, drzwi były otwarte?
Mhm.
O. Pierwszym elementem, który wprowadziliśmy, jest pies. Wydaje nam się, że pies w każdym pokoju gamingowym jest potrzebny, więc przyprowadziliśmy tu jednego i on będzie upiększał wszystkie kadry doktora Hodo. Zobaczcie sobie, jak wygląda ten pokój. Naprawdę jest estetycznie ładnie i pewnie wielu twórców już mogłoby powiedzieć, jest ok, ale my chcemy wycisnąć z tego jak najwięcej.
Mam taką małą wizję. Mamy tutaj...
Bo wiem, że zrobiłeś już rekonesans.
Tak, oczywiście, byłem tu pierwszy. Byłem tu pierwszy. Przyjechałem tutaj z samego rana. No i tak, jest mały pomysł.
Generalnie obudził Kubę śniadaniem <laughs> do łóżka. Mówi: Kuba, wstawaj!
Tak, zrobiłem jajecznicę. To było całkiem miłe.
<laughs> Nagrywamy!
Bardzo dużo światełek od Philipsa. Połączymy je wszystkie mostkiem. Chcemy rogi doświetlić na kolorowo. Dodatkowo pod komputerem damy jeszcze LEDy, damy za komputerem, po bokach. Dołożymy tutaj, w tym miejscu regał. Dołożymy kwiatka, jeżeli będą takie, które nam się spodobają na regale, troszeczkę tutaj ozdobimy różnymi bajerami i podświetlimy. I jeszcze na samej górze mamy dodatkowe światełka, które dorzucimy, aby wypełniły do końca. No będzie tu kolorowo, albo tak jak Hodo będzie chciał w dany jeden kolor.
Jeżeli oglądacie kanał Kuby, mniej więcej wiecie, jak to wygląda, ale jeżeli nie, to zobaczcie teraz, pokazujemy wam to stanowisko z tej perspektywy najważniejszej dla niego, czyli tej perspektywy kamery, kiedy nagrywa, kiedy realizuje swoje odcinki.
To jest testowe nagranie, tak to wygląda aktualnie. Zero kolorków, oprócz neonku.
Żeby zrealizować ten pomysł Szczugi, jeszcze małe zakupy musimy zrobić, bo mamy na razie tylko albo aż Hue.
Elo mordo.
Elo.
Czego tu szukasz?
A tu już zaczynamy, tak? Szukam, no będę zwiedzał.
To ładujemy do Hoda.
No jak? Zrobimy, wydaje mi się, w takim cukierkowym klimacie lama jednorożec? Lama jednorożec, tego jeszcze nie widziałem.
Dobra, słuchajcie, mamy tutaj obrazy, zastanawialiśmy się długo i taki sobie wymyśliliśmy koncept, albo po prostu naciągnęliśmy, bo to nam się najbardziej podoba. Z jednej strony spokój, natura, a z drugiej strony zgiełk miasta, takie wiecie, two face, dwie twarze pokoju doktora Hodo. Także bierzemy obrazy i zmykamy. Tanie to to nie jest. Jak to nie bierzemy? No bierzemy.
A, no bo mówisz tak, jakbyśmy nie brali.
Dlaczego?
No nie wiem, tak zrozumiałem.
Nie jesteś zbyt kumaty, może dlatego. <laughs> To jest prawdziwe?
Fajne, nie? No nie, no sztucznie.
No to jedyne, które może przeżyć u youtubera.
A powąchaj.
A w kamerze nie będzie widać. To znaczy będzie wiadomo, bo my to mówimy teraz niepotrzebnie, ale Szczuga ma tapetę z cegłą, a <laughs> wszyscy myślą, że to jest cegła, a to jest po prostu tapeta.
Jest plastikowa.
Te chyba jeszcze mają dodatkowe zastosowanie.
Patrzcie, jakie słodkie. Mały, mały zegarek, taki malutki.
Zauważyliście, jak to pięknie wygląda?
No może w wózku będzie streamował.
Ja myślę, że wózku dajmy mu.
Jesteśmy w meblowym, szukamy, może mu sofę kupimy, jakiś telewizor. Taki z masażem, może z masażem też fotel. No nie wiem, zaraz zobaczymy, po ile są, po ile siedzą. Jak jest do 1000 zł, to bierze. To by było fajne, taki gamingowy pokój z basenem. A nie, czekaj, odpada. Nie można, bo tutaj nie można pływać w tym basenie, także... Po co basen, w którym nie można pływać? Nie wiem. No właśnie, teraz czas wypakowywania wszystkiego, zobaczymy, jak to pójdzie.
No ale to się ruszę, bo akurat ty sobie wziąłeś dwa obrazki, a mi dałeś nosić regał.
Daliśmy radę. Wielka tutaj prośba do twórców regałów i wszystkich mebli. Czemu tyle plastiku? Z jednego regału tyle plastiku? Czy można było tego uniknąć? Dbajcie o przyrodę.
A orki płaczą.
A później dzieci się duszą tymi workami albo żółwie się po prostu krztuszą w wodzie. Więc my to na szczęście jesteśmy porządni i recyklingujemy. Więc to jest wszystko plastiki, kartony do kartonów, tak jak powinno być prawilnie.
Dobrze, spakuj to destykę.
O nie, do roboty. <laughs> Czuga.
Czekaj, bo jednej rzeczy nie wziąłem. A masz bity może?
Doktor Dre robi dobre bity, więc może on by pomógł.
Ła.
O! <laughs> BHP! I teraz pojawiam się ja. Halo, a gdzie BHP?
Kurczę, ja z Parkside'em przyszedłem, a ten z Boschem. <laughs> Zaczynamy od dwóch dużych elementów. O tak. Stary, no jak ci pokazuję na wykresie, jak to ma być, to ty musisz się trochę przyłożyć. No nie, no to jest do góry nogami.
Ja jestem tylko trzymający.
A, bo my instrukcję do góry nogami. <laughs>
Pamiętacie, jak mówiłem, że na Tajwanie pot się po tyłku leje, to nie trzeba wyjeżdżać na Tajwan, już wam mówię. Możecie zostać w Polsce, tu się pot po tyłku leje tak samo, jest po prostu duszno dzisiaj jak w Azji.
Ale jakbyście chcieli się ochłodzić, możecie przyjechać do Węgorzewa.
Peter, chowaj skarbonę.
Jak to? No to mam być budowlańcem czy nie mam?
A widziałeś ten?
<laughs> Kazaliście mi zrobić cosplay budowlańca. To... Ale deweloper zrobił robotę. Co to za deweloper takie chaty stawia? Dla youtuberów.
No mogło być lepiej. Mam pewien pomysł.
A, dźwięk świeżo rozrywanej taśmy, czyli wiemy, że...
Chciałeś powiedzieć, jakie fajne?
Co?
Od razu można lampę czyścić.
To jak chciałem unboxing zrobić?
Aha, jest, tak wygląda. To zakładasz sobie na tym i możesz ją przeczyścić, nie?
To nie wyglądało dobrze.
Unboxing tak wygląda.
Podłogowe lampy Hue Sigma Gradient, Signe Gradient, przepraszam bardzo. I to jest jeden z ważniejszych tutaj lamp, które umieścimy, bo one będą miały zrobić całe tutaj tło tego, co się dzieje zazwyczaj też na kamerkach i na tym, co nagrywa dr. Hodo. Także rozstawiamy je. Jaki jest plan na to?
Zobacz, jak ładnie palą się, zobacz.
No znowu chciałem powiedzieć, ej, zaplanujmy to, on już to zrobił.
Patrz, jak ładnie się palą.
Jak widzicie, tak to się prezentuje. Tu macie całą podstawę tej lampy i bardzo długą część, która właśnie ma oświetlać i którą postawimy w narożnikach. Oczywiście kolor nie dość, że jest zmienialny, to jeszcze dodatkowo gradientowy, także można sobie gradient ustawiać, przechodzenie dokładnie kolorów, co jest też zajebistym bajerem i można dorzucić jeszcze tą paletę kolorów jest głębsza.
Ja będę montował LEDy pod biurkiem.
A listwy, które Czuga tu właśnie instaluje, to jest Philips Hue wersja gradientowa LEDów, co oznacza, że tak samo jak w przypadku lamp, jesteśmy w stanie nie tylko zmieniać kolor, że jest żółty, zielony, niebieski, ale także bardziej różnicować, czyli stworzyć na przykład tęcze kolorów. Te kolory są zmienne na poszczególnych elementach taśmy, w dodatku płynnie przechodzą, przez co tworzy się właśnie taki piękny miraż kolorów, tak to nazwijmy. No.
Weź tam stań i trzymaj tego LEDa.
Kolejny element, zestaw trzech żarówek od Hue. Tutaj mamy klosz, który będziemy właśnie wymieniać te żarówki. Na ten moment mamy zwykłe, nic specjalnego, po prostu świecą. Te Hue będziemy mogli sobie sparować z aplikacją i wszystkie trzy żarówki będą mogły świecić tak, jak nam się spodoba. Ilu potrzeba youtuberów, żeby wymienić żarówkę?
A
Piszcie w komentarzach.
ja ją spakowałem i zamontowałem taką oto właśnie lampeczkę, ponieważ Philips również w takiej formie ma lampeczki, która trafiła tam w tamten róg. Na razie jest w kolorze właśnie takim żółtawym, ciepłym, ale za niedługo ustawimy razem z mostkiem i z całą aplikacją, która sparuje już wszystko.
I sięgamy też po klasyczka Philips Hue Play, czyli można powiedzieć dobry przyjaciel każdego gracza. Dwie listwy, które naprawdę mają bardzo fajnie świecą, które możemy sobie, to co jest w nich najfajniejsze, że możemy sobie je w zasadzie dowolnie ustawiać. W zestawie mamy dwie śrubki i do tego imbusa. Dostajemy podstawki i możemy sobie wybrać opcję. Jedna z opcji jest taka, że przykręcamy tutaj podstawkę. Wtedy to możemy przykleić na przykład do monitora albo sobie postawić w ten sposób, wtedy światło będzie szło w górę. Ale może być też wersja z taką podstawką i tu mamy dwie opcje. Mamy stojącą i wtedy lampka stoi, możemy puścić w którą stronę chcemy, albo wersja w ten sposób horyzontalnie i horyzontalnie sobie puszczamy światło też w którą stronę chcemy. Czuka układa jeszcze dodatki na półce. Oczywiście ja muszę wspomnieć o mostku, bo mostek tak naprawdę jest sercem tego wszystkiego. Trzeba go podłączyć pod sieć i dzięki temu będziemy mogli sobie skonfigurować aplikację i zarządzać całym naszym oświetleniem. Z najważniejszych rzeczy, że możemy około 50 urządzeń podłączyć pod taki mostek i dzięki niemu możemy sobie zautomatyzować nasze oświetlenie, czyli świecić w konkretnych na przykład porach dnia. Możemy sobie zrobić w taki sposób, że jeżeli opuściliśmy dom i nie mamy wątpliwość, czy zgasiliśmy światło, możemy zdalnie sobie zarządzać tym oświetleniem. Albo ktoś prosi nas, żebyśmy zaświecili jakieś światło z jakiegoś konkretnego powodu. Sąsiad chce przez okno spojrzeć, czy żelazko zostało wyłączone z prądu i ty mu włączać światło, bo jesteś zdalnie, ale jesteś podłączony do internetu i możesz zarządzać swoim oświetleniem. Ciekawa sytuacja, którą wymyśliłem. Mogłoby to się zdarzyć. I dodatkowo też wszelkie bariery w stylu synchronizacja z muzyką i tak dalej, i tak dalej. Instalujemy mostek, dopieszczamy szczegóły i niedługo pokażemy Wam efekt końcowy naszej pracy. Skończyliśmy dopracowywanie tego gamingowo-twórczego pokoju doktora Hodo. Słuchajcie, teraz czas na najważniejszą salwę, czyli na zmianę, która chyba wniosła najwięcej do tego pokoju. Kuba, czyń honory.
Uwaga!
Zobaczmy, jak to się zmieni.
Ta, ta-da!
Teraz ten pokój może świecić się w zasadzie każdą barwą i dostosowywać do klimatu filmu, do klimatu gry, bo oczywiście, to bardzo ważne, możemy sobie dostosowywać światło do tego, w jaką grę gramy, jak monitor reaguje, jakich kolorów używa, to wszystko zautomatyzować i to wszystko dostosować do aplikacji i gier. Zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy waszej widza, a u twórcy po tej zmianie przechodzimy do gameplayu. Podsumowywując, użyliśmy tutaj do tej metamorfozy 9 lampek. Dwie lampy podłogowe, które umieściliśmy w dwóch narożnikach, w lewym i prawym, i mają doświetlać tło i robić taki klimat. I tą główną łunę, która będzie się Unosiła za plecami, czyli tam, gdzie najwięcej się dzieje z perspektywy widza kanału. Z drugiej strony jest też coś dla twórcy. Dwie lampy play umieszczone po dwóch stronach biurka, bardziej za monitorem. Dodatkowa lampka Hue, która ma oświetlać tutaj narożnik, ale też jest takim dodatkowym gadżetem. Możemy oczywiście sobie wedle życzenia ją przestawiać i doświetlać te elementy, na których nam zależy. Trzy żarówki wymienione na górze po to, żeby świeciły też na kolorki. Dodatkowo każda może świecić w dowolnym kolorze, który ustawimy, nie muszą w jednym tym samym. No i ostatni smaczek, który jest dość popularny w gamingu, czyli listwa pod spodem biurka, która ma doświetlać dolną część pokoju i tego stanowiska. Dodatkowo małe akcenty. Poznań z perspektywy Warty. Jesteśmy w Poznaniu i stawiamy na lokalne akcenty. Zresztą my też jesteśmy z Poznania, oprócz Czugi, ale to widać chyba po twarzy. Tutaj jakiś taki mało błyskotliwy. Tutaj dodatkowo półka, gdzie można sobie nawet ustawiać kadr, jeżeli będzie taka potrzeba, żeby coś zmienić albo inną serię wprowadzić. I nie chodzi tu tylko o kolorki, ale o tworzenie kontentu, ale też o imersję, którą możemy osiągnąć, grając właśnie w gry czy oglądając filmy. Jeżeli sobie to wszystko sparujemy, to wchodząc do dżungli pokój stanie się zielony jak dżungli, żebyśmy się poczuli jeszcze bardziej i byli prawie w grze i rozgrywce.
Słuchajcie, pamiętajcie, żeby zostawić suba chłopakom, a ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i za ten makeover.
Mieliśmy wejść się pożegnać, ale operator powiedział, że to jest cringe'uła, więc nie wchodzimy.
Tak, i nie będziemy się żegnać.
Na razie.
Pa.
A,
<laughs>